Przed pomiarem najlepiej udać się na krótką przejażdżkę, rozgrzać olej w skrzyni biegów. Temperatura już jest robocza, a więc możemy dokonać pomiaru. Żeby wsadzić bagnet, musimy wyciągnąć tą zatyczkę. Musimy wziąć, wcisnąć ten czerwony bolec, a następnie wyciągnąć tą zatyczkę. Przygotowujemy bagnet. Ja sobie zmierzyłem wcześniej na bagnecie. Bagnet ma wejść gdzieś tutaj. Delikatnie wkładamy i uruchamiamy silnik. Wsuwamy bagnet aż do wyraźnego oporu. To jest akurat w tym miejscu, który sobie zaznaczyłem. Wyciągamy bagnet i mierzymy poziom. W tym przypadku widać wyraźnie, że poziom jest na minimum, czyli jest zachowany dla 85 stopni między tymi dwiema kreseczkami. Tą a tą. U mnie jest dokładnie na minimum, czyli warto może ewentualnie dolać troszkę oleju. Musimy teraz wyciągnąć ten bolec. Robimy to w ten sposób, że tu podważamy i wyciągamy. Po wyciągnięciu, jeżeli mamy nowy, dostarczony razem z miarką, to możemy go użyć. W moim przypadku nie mam takiego, dlatego też muszę użyć starego. Wkładam, wsuwam go, on wchodzi. Następnie zakładamy korek, kliknie i wciskamy nasz bolec. Zatrzask. Teraz już nie możemy bolca wyciągnąć.